Press Tour był okazją do przyjazdu dziennikarzy z Dolnego Śląska do Jakuszyc. Na miejscu zaprezentowana została im jedna z największych sportowych inwestycji województwa dolnośląskiego ostatnich lat. D C S, czyli Dolnośląskie Centrum Sportu. Jego budowa jest już na finiszu.
dziewięćdziesiąt siedem procent ukończenia inwestycji. Jest się czym chwalić. No, budujemy najlepszy ośrodek do sportów zimowych w Polsce i w tej części Europy. Chcieliśmy to pokazać, bo ostatnio dużo się działo wokół tej inwestycji, dużo było rozmów, więc chcieliśmy to po prostu pokazać, jak ta budowa wygląda na miejscu.
A jest się czym chwalić. W budynku głównym o powierzchni ponad dwunastu tysięcy metrów kwadratowych przewidziano sto miejsc noclegowych w kategorii hotelowej oraz sto miejsc w standardzie wysokiej klasy schroniska, czyli cztero-pięcioosobowe pokoje ze wspólną łazienką.
Kolejną częścią mamy część gastronomiczną, strefa bistro na poziomie, na poziomie pierwszym stadionu, taka, nazwijmy to bar szybkiej obsługi, natomiast na poziomie trzecim restauracja, która rano pełni funkcję hotelową no, do śniadań. Jeżeli w, w godzinach popołudniowych uruchamiamy tam restauracja à la carte do późnego wieczora z barem do północy.
Na Polanę Jakuszycką będzie można wybrać się na krótszy, jak i dłuższy wypad, w trakcie którego zapewniony zostanie odpoczynek w bliskim sąsiedztwie natury.
To, co znajduje się w kubaturze obiektu, no to zacznijmy od tej strefy wypoczynkowej, czyli wellness and spa, basen z, z miejscami do, do hydromasażów, strefa, strefa saun z grotą solankową. Później będą miejsca do odnowy, odnowy biologicznej i e, masaży, ale też taka odnowa taka typowo profesjonalna, kriokomora. E, w podziemiach posiadamy profesjonalną siłownię z trenażerem. Ta siłownia będzie wyposażona w system hipoksji, czyli trenowania z obniżoną zawartością tlenu.
Obiekt został przystosowany do potrzeb oraz oczekiwań sportowców, zarówno profesjonalistów, jak i amatorów. Dla nich ma zostać stworzona specjalna oferta.
Jakieś kampy sportowe, czy to właśnie narciarskie, czy kampy rowerowe, czy kampy biegowe. Takie również inicjatywy będziemy tutaj organizowali i takie role chcieli pełnić. Natomiast osoby, które indywidualnie też przyjadą, będą miały swoje, swoje, swoje rowery, będą mogły tutaj zostawiać, będą w zim-, okresie zimowym mogli skorzystać ze smarowalni.
D C S będzie miejscem nie tylko dla sportu i turystyki, ale także biznesu oraz nauki. Dla nich z kolei przygotowanych zostało kilka sal konferencyjnych. Największa jest w stanie przyjąć ponad pięćset osób. Oprócz tego do dyspozycji gości ma być podziemny parking.
Wiemy, jak wygląda sytuacja wokół Jakuszyc, wiemy, że te miejsca zapełnią się każdego ranka bardzo szybko, dlatego też przy jednej krawędzi budynku będzie peron kolejowy, do którego będą dojeżdżać koleje dolnośląskie.
To prawda, dzisiaj troszeczkę w polu, przepraszam za wyrażenie, nasze pociągi stają, a e, jeśli dobrze wiem, to jeszcze być może na te wakacje uda się, e, że pociągi będą stawać właśnie bezpośrednio przed wejściem do e, Polany Jakuszyckiej, czyli tego najnowocześniejszego ośrodka w Polsce.
Z tego wszystkiego będzie można korzystać już w tym roku.